Siema, jestem Miercel i tak jak słyszycie, witam was w kolejnym odcinku z Dooma. Normalny mikrofon. Brawo. Po prostu brawo. Ech, dzisiaj wam odpowiem, co to się stało. I chciałbym coś zrobić na tym odcinku, ale się boję, że mnie rozłączy. Ja tego nie zrobię. Chciałem zrobić Come on England, ale tego... Boję się to zrobić. Kraina Tytanów. Ostatnio mieliśmy Lazarus. Wow. Odzyskaj tygiel. Okej. Tu mamy jeszcze coś.
Czas jego sądu trwał bardzo długo. Skrybowie przez eony wypisywali jego imię na tablicach głęboko w piekle. Zaś każda bitwa rodziła nową grozę w sercach demonów. Wiedzieli, że on nadejdzie, bo zawsze to robił i będzie robić, by żywić się krwią nikczemników. On tylko bowiem potrafił czerpać siłę ze swych upadłych wrogów. I siła ta rosła stale i nieubłaganie.
Ja tyle wtedy w tamtych odcinkach rozmawiałem. Mówiłem do was, ale no... Niestety, takie rzeczy też się zdarzają. Dlaczego mi się tak zrobiło? Teraz mam za głośno. Dlaczego mi się tak zrobiło? Ponieważ... Um, szturchałem mikrofonem, tam chyba było tam w którymś odcinku, to jest dziesiąty odcinek już. Zbliżamy się do finału. Ach, są żarty. Y zbliżamy się powoli do finału. Dlaczego? Ponieważ w którymś tam odcinku szturchnąłem mikrofonem i akurat tak się niefortunnie stało, że akurat mi mikrofon rozłączyło. Znaczy tak kabel pewnie jakoś się tak dziwnie ułożył i się rozłączyło. Miejmy nadzieję, że teraz tak nie będzie. Ja o to błagam. Jak coś, to ja nagram tą samą misję. Od nowa i tyle. Bo ja naprawdę, to ja muszę sobie przypomnieć wszystko. Bo dawno nie grałem. Te wszystkie odcinki, co widzieliście, to nagrywałem pod rząd właśnie na zapas sobie. I widzicie, jak to się kończy. Jakieś czaszunie.
Pisaliście mi, żebym coś powiedział o animkach, ale co ja mam powiedzieć o animkach? No, nie mam co za bardzo powiedzieć. Dobra. Wbijajcie na Discorda. Ale reklama, reklama. Właśnie, yy, w poprzedni, dwa dni temu widzieliście reklama, reklama kontra gra. Jeśli, jeżeli się nie mylę, bo na Discordzie właśnie macie harmonogram odcinków. Na, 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 pojawia się czasami harmonogram na, na odcinków na tam osiem odcinków do przodu, więc to jest naprawdę, jakbyście chcieli wiedzieć, jakie będą odcinki kolejne, to polecam wbijać. To jest aż dziesiąty odcinek, pamiętam jak rozpoczynaliśmy. Tak też będę mógł mówić przy finale, ale to dzisiaj się jeszcze nie znajdujemy w finale. Coś jeszcze jest? A no dobra. Nie widziałem tego. O, ty też jesteś tu? Pyk. O. Podgrzewacz rdzenia. Dzień dobry. Czy ja mam punkty jakieś do wydania? Trzy punkty mam. Tu nie. Działo Gaussa. Dobra, sześć zbieramy na działo Gaussa. Wiem, że pewnie coś mówiłem w poprzednich filmach, ale wy nic nie słyszeliście, no. Wiem, skarżyliście się w komentarzach. Ja wiem. Ale no, co poradzić. I chociaż poczuliście się, jakby, jakbyście oglądali Fallouta kiedyś. Tak? Fallout kiedyś tak wyglądał przecież. W ogóle ostatnio sobie myślałem nad powrotem Fallouta. Napiszcie swoją opinię w komentarzach. O, witam. Czy byście chcieli taką serię z Fallouta? Nie wiem, może na drugim kanale chociaż. Czy byście chcieli serię z Fallouta? Byliście, bylibyście chętni? A ja kiedyś to grałem, to pamiętam to pomieszczenie. To my jesteśmy gdzieś dwie misje od finału. Czyli co, dwunasty odcinek to był finał? Nie wiem. O, witam.
Bo na Discordzie, no, macie dużo informacji. Możecie pisać tematy na przykład na Miercel Podcast, który pojawi się niedługo. Za dwa dni pojawi się... Co się właśnie pojawi? Zapomniałem. Reklama kontra gra była. Um... Nie, to chyba nie jest jeszcze ten dzień, żeby to się pojawiło. Może? Nie. Nie mogę sobie przypomnieć. Nie wiem, a Rec Room, Rec Room jutro się pojawi. E, znaczy pojutrze, przepraszam. Pojutrze się Rec Room pojawi, a za cztery dni pojawi się y, Miercel Rewolucję, czyli przemiana filmu Matrix Rewolucję na, moje, na moją wersję. Oczywiście fabuła w ogóle nie będzie związana. Taka, taki po prostu film, ktoś mi zaproponował kiedyś taki tytuł i nie pamiętam kto to, chyba Mokka był. Mm. Dobra. I właśnie będzie drugi trailer. Trailer numer dwa wyjdzie. A. Cholera jasna. To było poczwórne obrażenie. Myślałem, że to czaszka jakaś, wiesz. A widzicie, dawno nie grałem i tak się to kończy. Teraz poczwórne obrażenia mi się zmarnują, a tu mogą być te. Te diabeły duże. A idź mi ty, demonie. No już się skończyły. Skończyło się mi te poczwórne obrażenia. No i widzicie, no i takie życie. Dobrze. Pod koniec odcinka zrobię wam Come on England. Ale pod koniec odcinka, bo nie chcę jeszcze raz zepsuć mikrofonu. Chyba że już się jakoś magicznie zepsuł, bo gdzieś, gdzieś leciutki ruch nastał. Nie wiem, jak to się wtedy stało. Czy ja, ja sobie jakoś ustawiałem ten mikrofon, pamiętam. I tak przy montażu tak sobie siedzę, montuję właśnie ten odcinek, w którym tam chyba na początku, co z moją książką, to był odcinek, w którym się popsuł, odci- popsuł mikrofon. Co z moją książką był, to chyba był piąty odcinek z Dooma, czy tam szósty. I wtedy właśnie tak sobie siedzę, montuję go. Przewijam tak sobie gdzieś do połowy i nagle słyszę, że mikrofon się zmienia w Fallouta. Tryb Fallout się włączył nagle i słyszę, ja tak się załamałem po prostu. Boże święty, co to się stanęło?
I tak siedzę załamany. Już chciałem nie wrzucać tego odcinka, ale postanowiłem, no niech dobra. Już tyle misji nie będę powtarzać, jak przecież te cztery odcinki nagrywałem pod rząd. A dzisiaj ma... Miejmy nadzieję, że jak wszystko w tym... Teraz co odcinek będę sprawdzać mikrofon. Po prostu. Te odcinki będę sobie odpalał. Na, na chociaż na chwilę, do połowy tam gdzieś przewinę. Na sam koniec też przewinę. I zobaczę, czy się gdzieś zepsuł. Jak coś się będzie zepsuł, to naprawię. Dopiero wtedy kolejny odcinek nie nagram. Nie będzie już tak samo jak wtedy, że od razu będę nagrywać kolejny. Wtedy tak, włączałem, włącz, wyłączałem nagrywarkę i włączałem. Jeszcze, dlaczego ja marnuję tą strzelbę na nich? Pyk. No właśnie, ten diabeł. Idziemy z nim. Jeszcze mi nie zadał obrażeń. Ała, teraz zadał. I pyk. Chyba nie widzieliście jeszcze animacji, to macie. Kolejny. Ja chyba do rakiety coś miałem kupić. Tak sobie przypomniałem teraz. A zobaczmy drugą animację. Oj, dobra. Nie włączyła się, bo w ostatnim momencie do niego podbiegłem. Nowy punkt ulepszenia piąty. A ile? Zobaczmy, czy ja zbierałem na tą, tą wyrzutnię? Tak. Dobra, to teraz na wyrzutnię, bo działo Gaussa aż tak, myślę, wydaje, że będzie ważniejsza. Dobra, będzie ważniejsza jednak ta mm, wyrzutnia rakiet niż... Oj, znam to pomieszczenie. Jak się zmieniło? O właśnie. Dobra, co ja się będę... Nie to znów. Nie po to mam granaty. O, ale tam wybuchło. Ja nie mam żadnej niebieskiej czaszki, więc nie wiem. Albo tu będę wracał.
To chyba wszyscy już przeciwnicy, dobra. Teraz sobie jeszcze amunicję pozbieram. I spróbujemy gdzieś pójść. Dobra, udało się. O, dziękuję. Teraz będzie... No. E. Tak ktoś pamiętałem, że trzeba gdzieś się skryć. Znaczy... Nie, bo teraz was okłamałem. Chciałem co innego powiedzieć, ale... Tak, tak spanikowałem, co trzeba zrobić. Tu trzeba iść. Oho, ale już zamknięte. Mm, tam jest energia Argentu. Bardzo nieprzyjemny tu kwas jest. No właśnie. Nagrywam to w sobotę. Ła. Nie no, to z tym jeszcze mam walczyć? Takiej... Oj, tam coś było. Nieśmiertelność. Lecimy z nim. Teraz szybko, na tego jeszcze. Nic mi nie zrobisz. No dobra, teraz już zrobisz. I to dużo. Ała, ała. Zabolało. Niedługo będą się pojawiać ma- materiały, nie wiem, a to już będzie po, po dziesiątego grudnia chyba będą pojawiać z City Buildera Tropico pięć, będą się pojawiać odcinki. Zobaczycie.
I co byście powiedzieli na to, żeby była seria, tak nie wiem, kiedyś była seria z tego, z... Ło. Tego się nie spodziewałem. O, ale dostałem. Seria z Doom Eternal. Chcielibyście, byli za, byście zainteresowani? Oj tak, to bardzo dobrze, Miercel, teraz robisz, używając swojej y, działa Gaussa do zabijania y, jakichś diablików. Naprawdę, bardzo mądre. Wracając sobie może do Discorda, sobie porozmawiamy trochę też, chwilę. Pamię- Ostatnio sobie przeglądałem, bo jak wiecie, mamy tam sezony, teraz trwa sezon szósty, piracki. Yy. I tak sobie ostatnio przeglądałem yy, sezony poprzednie. Tak sobie pierwszy, patrzę pierwszy sezon i mam takie gildie. I otwarty na, otwieram nawias. To najbardziej rozbudowany system na serwerze. Kozak zmiana. Nie no, super. Pierwszy sezon to był chyba start, tak się nazywał. Na pierwszym w ogóle tym serwerze jeszcze nie zniszczonym przez Wektora to było lepszy start, coś takiego, ten sezon pierwszy się nazywał. I tam też wprowadziliśmy gildię i to był dopiero początek tej gildii, chyba jeszcze nie, nie wypuściliśmy wtedy, wiem, chyba wtedy jeszcze chcieliśmy wypuścić, ale nam się nie udało. Bo wtedy akurat przyszedł on. No i niektórzy znają historię. Mm. O, dostałem do tego B F G. Ło. I właśnie patrzę na ten pierwszy sezon i mam takie, o, ale super zmiana. Patrzę na drugi. Dobra zabawa się nazywa. Teraz chyba tak się chyba nazywał. Dobra zabawa. No to chyba musi być dobra zabawa. Jedyna zmiana, bo tam usunęliśmy niektóre te kanały, co zostały dodane w tamtym wtedy sezonie. Nowy bot, który już nie istnieje, tam był. I dodanie, jedyną taką zmianą, która do te, do, dotychczas jest, to jest yy, zmiana... Co to było? <laughs> O Boże święty, co to było? Jedyna zmiana, która tam była, to Gdzie ja jestem? Dobra, uff. Jedna zmiana, to, która tam była, już dokończę, to nowy kanał. Hashtag memy autorskie. Tak się zastanawiam, co to miało być za zmiany, ale super. Bo naprawdę, to to... Aż się śmiesznie patrzyło na to, jak kiedyś było. Oho. O nie, niewidzialne to są te, a nowy, najbardziej denerwujący typ bossa? Znaczy demona? Tak się nie, tak się jeden z odcinków nazywał. Tam coś się rozrespiło. No oczywiście! Idź mi stąd, ty glonojadzie jeden. Kolejne duchy. Um, zaraz dokończę. Chciałem teraz sobie wejść na Discorda i wam to przeczytać. Dobra, zabity. Ja go chcę tylko na razie zabić. Mam paliwo. A dobra, tu zdychaj. Mamy to? I dobra zabawa się nazywała. Nazywał ten sezon. Tam wprowadzał wybór swojego ulubionego zajęcia na kanale. Już tego nie ma. P V P, tego nie ma. Znaczy, jest nowy, nowy system stworzony przez Mokka, ale to, to się nie liczy, tak? O, posłuchamy sobie akurat.
Nikt nie mógł sprzeciwić się hordzie poza zabójcą zagłady. Rozpacz rozlewała się przed nim niczym zaraza, rodząc strach w mieszkańcach cienia, zmuszając ich do krycia się w coraz głębszych i mroczniejszych norach. Z głębi czeluści powstał jednak wielki byt, czempion potężniejszy od wszystkich, którzy zrodzili się wcześniej. Tytan o niepojętej sile i zajadłości. Ruszył on przez równinę i stawił czoła zabójcy zagłady. Rozegrała się tam ogromna bitwa. Tytan walczył z furią niezliczonych demonów, które padły z ręki zabójcy. Nie sprostał jednak mścicielowi. Wraz z jego śmiercią horda cienia poszła w rozsypkę.
Ciekawe. O! Jaki sekrecik. I tak, y, Czas ucieczki, sezon trzeci to był taki jeden już z większych, bo tak był. System policji i złodziei, czarny rynek, karnet i nowa gildia. I sezon czwarty, tajemnicza kompania. Tam chyba czternaście zmian było. Zaraz, znaczy nie będę wam wszystkich czytać, bo to tylko sobie tak omówimy tak ogólnie, dlaczego teraz powiązałem ten temat. Ym. Dobra. Giń. Dobra. Kolejny. Znaczy kolejna w sumie. To jest chyba postać damska bardziej. Tak, tak wygląda. Dobra. I sezon czwarty, tajemnicza kompania. I to był dotychczas najbardziej rozbudowany system. Znaczy, system to najbardziej rozbudowany to przecież, jak wiemy z, z sezonu pierwszego, to gildie, tak? Mm. O, już oś, co jest? Dobra. I tam w ogóle ta fabuła to była pokręcona, bo znaczy bardzo fajna. Nie, nie chodzi mi, że o, koniec odcinka.
No właśnie. To co, dokończymy w kolejnym odcinku, ha ha ha. No to co, pa.